Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Przed nami Raubici, czyli Białoruś i Single Mixed Relay. To sobie pominę, a po co? Nie chce mi się tego jechać z kobietą. No to sprint i bieg pościgowy nam zostaje. No to czyli taki szybki odcinek tu sobie pominimy. No ostatnie miejsce, nawet did not start. A, kurczę, nie chce mi się tego jechać. Tam było 4 strzelania, kurczę, na zmianę, także wiecie jak to jest. Very cold known, czyli nic nie sypie, nic się tam nie dzieje, ale jest zimno. Czyli coś takiego, tylko o właśnie to. No to co, lecimy z koksem, sprint. Miejmy nadzieję, że sobie poradzimy lepiej jak ostatnim razem, gdzie jedno pudło kuźwa zaważyło. Ech, nawet i nie jedno, musiałbym kurczę szybciej strzelać chyba, bo w ostatnim odcinku to była tragedia. Jedno pudło i na 30 miejscu byłem, także było jak było. Dobra, skipujemy, czekamy na naszą kolej, startujemy praktycznie jako na ostatni zawodnicy, chyba jeszcze trzech zawodników będzie za nami. I nic, no i lecimy. Miejmy nadzieję, że będzie strzelanie dobre, że będzie bieg dobry i miejsce jakieś dobre też zajmiemy. Dobra, zbliżamy się do pierwszego strzelania. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Tutaj widzę Lazowski, kurczę, bezbłędnie strzelił. I co, no ciśniemy, nie patrzymy na innych, tylko lecimy z koksem. Zajebiście. Czysto. Plus minus wyjdziemy pewnie na 0, a parę sekund pewnie straty będzie, no i pewnie się gdzieś koło 10 miejsca zakręcimy, nawet 17 dopiero, ja pierdzielę. Ale kicha. No nic, dlatego trzeba strzelać dobrze i potem jeszcze spróbować jakoś to wszystko nadrobić biegiem. No i może wtedy będzie ok. No ale wiecie jak to jest. Tutaj Łoginow już, kurczę, jeden błąd. Także tutaj już Łoginow może mieć jakiś tam problem. Legreat, Ponsiluoma to samo, też po jednym błędzie, także oni mogą mieć problem z zakwalifikowaniem się. Wiecie jak to jest. Dobra, drugie strzelanie tuż, tuż przed nami. Lazowski, jak widzicie, jeden błąd. On był tutaj przed nami, teraz wybiega na trasę po odbyciu rundy karnej. No i miejmy nadzieję, że my będziemy celnie strzelać. Dobra, zajebiście. Zajebiście, także lecimy i miejmy nadzieję, że kurczę, jakieś dobre miejsce się trafi. Aktualnie, no kurde, 11. No to ja dziękuję. Bezbłędnie strzelając, ja zajmuję 11 miejsce. Zobaczmy, gdzie jest. A, Lazowski, Smolski. Smolski, Lazowski, kuźwa, jeden piernik. Jeden piernik i tak 11 miejsce. No, czyli w okolicach pewnie dziesiątki się zakręcimy.
Smolski z jednym błędem jest wyżej niż my, kurczę, bez błędu, także no trzeba chyba zainwestować po karierze, po zakończeniu sezonu w bieganie. Zobaczmy, jak tutaj to się prezentuje. Gdzie jest ten drugi? Smolski, a gdzie jest Lazowski? Nie widzę go tutaj, chyba że on jest za nami, ty, możliwe, no. No nic, no to lecimy. A tu jest 13, ty, dobra, to on jest tuż za nami. O, ten kutos, to trzeba go będzie gonić. Dobra, i mamy ostatnią prostą. Spacja, kurde, jest gwałcona. Miejmy nadzieję, że jakieś dobre miejsce się zajmiemy. I... O, przed Lazowskim, dobra. Oj, pół. 0,4 sekundy, zajebiście. Patrzmy jeszcze, jak tam strzelanie nam poszło. No w miarę, w miarę. Tu kurczę, jak zawsze do dupy, a drugie strzelanie nawet w miarę szybko. Także awansowaliśmy do biegu pościgowego. Podoba mi się to. No i lecimy, czekajcie. League Championships coming soon. The best league athletes participate in the one tournament. Dobra, no to tak zostawimy. No i co, przed nami bieg pościgowy. Bieg pościgowy to będzie bardzo zimno i nic nie sypie, także już sobie narty przypiszemy. No i lecimy z koksem. 13. miejsce. Patrzymy, jakie będziemy mieć finalnie. 14 sekund straty do lidera, także lecimy my. No i jazda z kurłami. Widzimy się na strzelnicy. Dobra, mamy strzelanie pierwsze. Samuelsson już jeden błąd, dwa błędy, Thingnes Boe na 0. I lecimy z koksem. Zajebiście. Czysto, trochę wolno, ale lepiej tak niż z błędem. I lecimy. Kurczę, ostatnie? Nie, przedostatnie miejsce zajmujemy. Uhu, po strzelaniu, ale tutaj jeszcze kilku zjedzie na strzelanie. Na rundę karną. No, zajebiście, 17. miejsce. Za nami jest trzech zawodników. Bo już kurczę spadłem. Nie, a tu czterech, dobra, czterech zawodników jest za nami. No i strzelanie numer 2. Okolice 16-17 miejsca. No nie, noż kurde. Jeden błąd, jeden błąd niestety. No i widzę, jak tutaj kurczę wszyscy trafiają. No to zajebiście, no. Pięknie, ładnie, wspaniale. Zobaczymy, na którym miejscu wyjedziemy, ale no. To dobrze to tutaj nie będzie.
18. miejsce, 30 sekund straty. Ja pierdzielę, co za niefart. No nic, lecimy z koksem. Dobra, strzelanie numer 3. Miejmy nadzieję, że będzie lepiej jak ostatnio. Zajebiście. Chociaż tyle. Chociaż tyle. Zobaczymy, na którym miejscu wyskoczymy. Ale strata będzie dalej ponad pół minuty i finalnie pewnie się zakończy około minuty. Miejsce 15, 16. No dobra, no to spoko, w miarę fajnie, pięknie, nie jest źle. No i ostatnie strzelanie przed nami. No i lecimy z koksem. No kur... Demać! Ja pierdzielę, co za niefart. No i zamiast być na miejscu numer około 12, 13, będziemy na miejscu 16. 43 sekundy straty. No nic, no nic. No jeszcze będziemy musieli spierdzielać przed jednym zawodnikiem dolem. On tam jest i on może nas dogonić. No ale cóż poradzisz. Nic, lecimy. No i tutaj mamy dola. No i próbujemy przed nim spierdzielić. Nie wiem, czy się uda. Może się uda. Chociaż... Gdzie ta meta? Dobra, udało się. Wpadliśmy równocześnie na metę, ale udało się przed nim wybronić i zajebiście. No niestety, kurczę. Patrzmy, jak tam ze strzelaniem. No niestety, no strzelanie jedynie ostatnie nam dobrze poszło. Mieliśmy dwa błędy, to jest plus minus jakieś 10, kilkanaście sekund, 38, no 12 miejsce byśmy mieli plus minus, tak czy siak, także wyciągam maksa z tego zawodnika. No i kończymy odcinek i w następnym odcinku pojedziemy sobie World Championship. Sztafety pominiemy, czyli będzie sprint, bieg pościgowy indywidualny i start masowy, czyli 4 starty. I co? I mam nadzieję, że kurczę, coś z tego wyciągnę. No i co? Póki co total score, 11 miejsce. No najlepsze miejsce spośród zawodników U25, chociaż tyle. No i mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Co, zostawiajcie lajka, no ja lecę. I do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.